Cześć, z tej strony Karolina. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ połączymy się z prezesem biura Atlas Tours, Markiem Piksą oraz z Marcinem Wujcem, właścicielem biura podróży Soleno. Obaj panowie są specjalistami w dziedzinie rejsów i aktualnie są na pokładzie jednego z najbardziej luksusowych statków wycieczkowych na świecie. A jaki to statek? Czym wyróżnia się na tle innych? Jak wypadają cenowo takie rejsy i na czym polega cała koncepcja sieci Explora Journeys? O tym już za chwilę, zostańcie ze mną. Cześć Marku, cześć Marcin, bardzo cieszę się, że udało się z Wami połączyć. Wasz duet to można powiedzieć totalny top, jeśli chodzi o rejsowanie, ale myślę, że najlepiej będzie, jak to Ty, Marku, przedstawisz Marcina oraz opowiesz naszym widzom, gdzie jesteście, na jakim statku się znajdujecie i dlaczego ten statek jest tak wyjątkowy. Marku, przekazuję Wam głos i zamieniam się z zaciekawieniem w słuch.
Cześć Karolina, cześć rejsowicze. Witam bardzo serdecznie z serca Stambułu tureckiego, z Nowego Portu, a tak naprawdę to ze statku EXPLORA jeden, rewelacyjnego statku, na którym mam przyjemność niewątpliwą podróżować, być z Marcinem Wujcem, właścicielem Biura Podróży Soleno, jednocześnie prezesem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Agentów Turystycznych. Cześć Marcin.
Cześć Marek.
<laughs> Bardzo się cieszę, że możemy razem
Fajnie, fajnie tu być na tym, na tym statku.
<laughs> bardzo się cieszę, że możemy razem podróżować. A to, że Marcin jest specjalistą i lata pracuje w turystyce już, e, chciałem zapytać się o parę rzeczy. Marcin, e, co sądzisz o tym statku? Byłeś już na paru statkach wycieczkowych, byłeś już na paru rejsach. No ten moim zdaniem jest trochę inny. Chciałbym wiedzieć, jaka jest twoja opinia.
Ten jest, ten jest zupełnie inny. On, ja się tutaj czuję, nawet i siedzimy teraz na, na tyle statku, który jest tak skonstruowany tak kaskadowo. On wygląda jak taki jacht miliardera jakiegoś rosyjskiego albo amerykańskiego. To jest już zupełnie inaczej wygląda. Znowu, e, znowu dziób statku jest taki smukły, klasyczny. To jest po prostu piękny statek i wizualnie. E, I jest bardzo, bardzo luksusowy. Widać ten luksus na każdym kroku. Czego, czego...
No właśnie, co jest, co jest takiego luksusowego? Wiemy, że to jest pięciogwiazdkowy statek, wiemy, że to jest nowa idea grupy M S C. Zaraz powiemy trochę o Explora Journey, która jest właścicielem tego statku, ale co twoim zdaniem jest takiego wyjątkowego, luksusowego w tym statku w porównaniu z tymi statkami, na których, na których już byłeś?
To zacznę od takich rzeczy prozaicznych. Właściwie czego byśmy nie dotknęli, to widzimy, że to jest najwyższej jakości. Czy to jest pościel, czy to jest ręcznik, czy to, czy to są jakieś materiały tutaj wykończeniowe użyte. To jest po prostu wszystko najwyższej jakości. Jest marmurowa łazienka. To marmur, marmurowa łazienka rzadko spotykana, musisz Marku przyznać, Gdziekolwiek, czy w jakichś, to tylko w jakichś bardzo luksusowych hotelach stosuje się takie materiały.
Tak, tak.
A kończywszy na, na serwisie, który tutaj jest niesamowity i e, powiedziałeś mi wczoraj, że na ten statek specjalnych ludzi rekrutowali, najlepszych z najlepszych, jeżeli chodzi o, o linię M S C i to po prostu widać też. To ci, ci ludzie są tutaj z obsługi no po prostu niesamowici, uśmiechnięci, mili. Tu nie ma miejsca na, na nietaktowne zachowanie. Tu jest po prostu wszystko na naprawdę najwyższym poziomie.
Statek jest mniejszy, ale moim zdaniem to nie przeszkadza, raczej pomaga, prawda? Bo na tym statku mamy tylko dziewięćset pięćdziesięciu pasażerów, jeżeli jest obłożony w całości. My tutaj mamy obłożenie na poziomie czterdzieści do pięćdziesięciu procent może. Ten stosunek załogi, ilości załogi do pasażerów jest bardzo mały, co właśnie daje ten poczucie luksusu i poczucie zaopiekowania się na tym statku. No ale wiesz, no kuchnia, jedzenie, tak? No, no co sądzisz? <laughs>
Tu jest, nie wiadomo co zrobić na tym statku. To jest taki, to jest taki problem pewien, bo e, zaczęliśmy od restauracji, e, restauracji powiedzmy tematycznych, bo restauracja śródziemnomorska, restauracja e, japońska, restauracja francuska. E, a wczoraj byliśmy pierwszy raz na restauracji, w tej restauracji bufetowej, która na każdym statku, na kolacji, y, która na każdym statku jest takim, jest trochę takim ulem, gdzie, gdzie bardzo dużo ludzi jest i czeka w kolejkach.
Na kolacji, na kolacji byliśmy, tak, tak.
Tu po pierwsze właśnie to jest domena tego statku. Tu nie ma nigdzie tłoku, tu, tu jest totalny, totalny brak, brak, brak tłumów i dodatkowo no, poziom jedzenia w restauracji bufetowej był nieprawdopodobny. No, gdzie, gdzie w takiej restauracji bufetowej podawane są ostrygi? A teraz mi przyszło do głowy, bo tak się mówi, proszę szampana. Tu jak powiesz proszę szampana, dostajesz francuskiego szampana. Tu po prostu, tu po prostu, tu po prostu nie ma inaczej.
Tak, nie wino musujące, tylko szampana, tak, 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 tak.
Tu trzeba być bardzo dosłownym, uważać co się mówi. No bo jak się powie proszę szampana, dostaje się szampana.
No tak, e, formuła jest all inclusive, e, alkohole z najwyższej półki, napoje z najwyższej półki, jedzenie z najwyższej półki, obsługa, to co powiedziałeś, tak, była rekrutowana ze wszystkich statków M S C, najlepsi z najlepszych dostali się tu na ten statek, żeby, żeby służyć, żeby obsługiwać tutaj klientów. Więc ten, y, daje się to odczuć na każdym kroku, ten komfort, ten, em, to zaopiekowanie, tą, ten brak tłumów, tą przestrzeń na tym statku, tak? Explora Journey y, powstała, firma powstała y, półtora roku temu, no może trochę dłużej, może trochę wcześniej. Natomiast pierwszy statek, właśnie ten Explora jeden, rozpoczął swoje pływanie od sierpnia zeszłego roku. Ja już byłem na tym statku, płynąc z Kopenhagi przez Z Kopenhagi na Islandię i wtedy już dla mnie to było coś, coś fascynującego. Sama ta formuła Explora Journey, gdzie ma być, Marcin, sześć statków, takich właśnie ekskluzywnych. Te statki mają dopływać do mniejszych portów. No słyszeliśmy tutaj, że no my już na naszej trasie są te porty mniejsze, gdzie jest Volos, gdzie jest Kavala, te statki te tradycyjne wycieczkowe nie dopływają do takich portów. No tu Istambuł jakby jest, jest, jest stałym miejscem. Zresztą rewelacyjny nowy port, my tu jesteśmy pełni podziwu.
Za nami, za nami przepiękny port. Jeden z najładniejszych portów na świecie.
Jesteśmy w, tak, jesteśmy w centrum miasta, więc piękne miejsce i wszędzie w zasadzie blisko, w tak dużym mieście jak Stambuł, więc to też sobie trzeba cenić, docenić. Może ten statek e, zacumować w różnych miejscach, w miastach, więc do tego centrum też jest bliżej. E, jak to widzisz tą formułę? To jest, moim zdaniem, jest to coś innego, tak, niż, niż te statki duże, aczkolwiek jakiś krok do przodu, tak?
Jest to, jest to nowa formuła. Statek, statek właśnie to, co mówisz, przez to, że jest dużo mniejszy, to może, może więcej zrobić. Powiedziałeś przed chwilą o tym, co myśmy mieli na trasie, czyli na przykład Saloniki, Kavala, Volos. To może nie robi jakiegoś wrażenia, ale jak już byś powiedział Portofino, że ten statek może do Portofino wpłynąć, do Monte Carlo, to, to, to już zmienia postać rzeczy i to nagle się okazuje, że te statki będą pływały po bardzo atrakcyjnych trasach, co jest niezwykle ważne, tak?
Tak. Monte Carlo, gdzie w tej chwili mało kto wpływa, tak, tylko mniejsze jednostki. No tak.
Bo będą mogły
My mówimy tylko o europejskich portach w tej chwili, ale przecież na świecie różne wyspy karaibskie, do których nie dopływają te statki duże faktycznie, które, które robią te standardowe programy na Karaibach. Są Hawaje, są Mauritius, Seszele, Madagaskar. Te statki mają pływać po całym świecie. To nie są statki, które będą pływać na określonej trasie, chociaż już przy tej, przy zwodowaniu wszystkich tych statków pewnie część z nich będzie miała określone tygodniowe trasy, tak jak to jest normalnie w cruisingu. Natomiast teraz ten statek pływa po całym świecie i możemy tutaj korzystać, korzystać jakby właśnie z takich małych miejsc, ciekawych miejsc, dopływając tym statkiem do, do tych portów. Ale Marcin, dla kogo to jest? Komu byś to polecił? Bo to nie jest tanie. Chociaż, chociaż trudno mówić w tej chwili o czymś, co jest tanie w turystyce czy drogie, natomiast no jest, musimy tutaj brać pod uwagę ceny rzędu trzy, cztery, pięć tysięcy euro od osoby.
dobre rzeczy.
Czy, yy, czy ten standard jest wart tej ceny według Ciebie i kto mógłby tym statkiem podróżować? Dla kogo yy, uważasz, to jest dobra oferta?
Jeżeli, jeżeli ktoś szuka luksusowego hotelu, który będzie pływał i odwiedzał atrakcyjne, super atrakcyjne miejscowości po drodze, jest to bardzo dobre, bardzo dobra propozycja. Tutaj oczywiście, jeżeli byśmy rozpatrywali trasy europejskie, no to powiedzmy cztery tysiące euro, jakieś szesnaście tysięcy złotych, powiedzmy w dużym skrócie, Wydaje się dużo, dla jednego to może być dużo, dla drugiego to może być za ten standard usług, za ten poziom restauracji, za ten poziom napoi, alkoholi, które tutaj jest, za ten poziom serwisu, to może się okazać wcale nie tak dużo, bo różne są po prostu też y, turystów potrzeby. Ale jeżeli popatrzymy na ten statek już na jakichś dalszych, egzotycznych bardziej trasach, gdzie cena, cena statków jest porównywalna, bo w Europie zapłacimy za ten rejs, który my teraz mamy, zapłacimy na przykład cztery tysiące euro, ale te cztery tysiące euro zapłacimy za na przykład rejs po, po Karaibach albo po Ameryce Południowej.
Jest taka sama.
Nagle się okazuje, że dojdzie nam tylko koszt biletu dodatkowo, różnica między tym kosztem europejskim a, a lotem dalszym.
Lotniczego, tak?
I nagle się okazuje, że robi nam się bardzo atrakcyjny program pobytowo-objazdowy na statku, który zapewni totalny luksus po prostu. I jeszcze, jeszcze to, co mi tutaj przyszło do głowy, chodząc po tym statku, spędzając na nim cudowny czas, to jest jednak to, że jeżeli ktoś ma obawy przed dużymi statkami, bo takie to są teraz trendy, buduje się coraz większe statki.
Tak.
pięć tysięcy osób wydawało się, że, że to jest granica. siedem tysięcy osób nagle jest, osiem tysięcy osób, zaraz będzie dziesięć tysięcy osób. Ten statek jest na dziewięćset osób. dziewięćset osób tylko na tym statku jest. To zupełnie zmienia, zmienia postać rzeczy. Jeżeli ci wszyscy, te, te wszystkie osoby, które czuły pewne przerażenie przed takimi wielkimi, gigantycznymi statkami, tu to, tutaj znajdą, wydaje mi się, ofertę dla siebie.
Swoje miejsce na tym statku, tak.
Tak, bez kolejek, bez... Prozaiczna rzecz jak wejście na statek, gdzie czasami trzeba stać w kolejce. Pamiętasz, w Kopenhadze kiedyś staliśmy chyba czterdzieści minut w kolejce do statku.
Tak, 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 tak.
Nic się niby nie dzieje, ale tutaj po prostu przychodzimy i wchodzimy. I tak to wygląda.
Moi drodzy, yy, oferta fajna, oferta perspektywiczna, naszym zdaniem, oferta warta tej ceny, tak, Marcin, warta tej ceny, bo naprawdę, naprawdę jest,
Moim zdaniem absolutnie. O ile jeszcze przyjeżdżając tutaj przed, yy, myślałem sobie o tej cenie, że jest dość wysoka.
miałeś wątpliwości tak teraz, nie?
Nie uważam, żeby była to wysoka cena po tym, co zobaczyłem.
Moi drodzy, zapraszamy na te rejsy statkiem Explora, zapraszamy na strony nasze na morzu kropka p l, zapraszamy do biura podróży Soleno, bo Marcin jest ekspertem już, jeżeli chodzi o sprzedaż rejsów, więc serdecznie polecam, serdecznie zapraszam. E, dziękujemy Wam jeszcze raz, pozdrawiamy z serca Istambułu. Karolinko, dziękujemy za połączenie, wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. A jeszcze mała dygresja. Siedzimy tutaj na tyle statku. Tu mamy most na Bosforze, tu mamy Pałac Topkapi, obok Hagia Sofia, Błękitny Meczet. Wszystko w zasięgu wzroku, w zasięgu spaceru. No może tutaj do, do Hagia Sofia jednak będziemy musieli wziąć sobie taksówkę wodną, ale dosłownie dziesięć minut płynięcia i jesteśmy w głównych atrakcjach Stambułu i na tym też polega rejsowanie.
Chciałem się powiedzieć ręki nawet. <laughs> O. Istanbul.
Zawsze dopływamy do centrum, tam gdzie po prostu się dzieje życie.
Powinniśmy być. Tak. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Marku, Marcinie, bardzo Wam dziękuję za możliwość połączenia się z Wami i przybliżenia naszym widzom ciekawych i przydatnych informacji z pierwszej ręki na temat Explora Journeys i statku M S C Explora jeden. Wasza rozmowa sprawiła, że teraz marzę o tym, aby wybrać się w taki rejs właśnie tym statkiem. Wygląda przepięknie i z Waszych opowieści rzeczywiście tak musi być. Dziękuję Wam jeszcze raz i pozdrawiam serdecznie. Zachęcam Was również do wykupienia rejsu z polskim pilotem z Atlas Tours na stronie w w w kropka na morzu kropka p l. Taki wyjazd często obejmuje również transport z Polski do punktu docelowego. Wszystkie transfery, opiekę polskiego pilota, wycieczki i cały czas macie już wtedy zaplanowany i zorganizowany. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, a ja z największą przyjemnością postaram się na nie odpowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!